Ja rozumiem, że na przykład z Ministerstwa Zdrowia, bo tam mają trochę skrzywione myślenie, mogłyby dochodzić takie głosy, że ma być drugi lockdown, ale o konieczności, o możliwości drugiego lockdownu wypowiedział się wiceminister finansów. Poparł go rzecznik pan Fogiel, co oznacza, że być może będzie to rzeczywiście polityka polskiego rządu. I ministerstwo, które w pierwszej kolejności powinno blokować tego rodzaju pomysły, ono je forsuje. To jest całkowicie nieodpowiedzialne. To jest tak, jakby karp czekał na Wigilię, jakby indyk czekał na święto Dziękczynienia, jakby Jacek Sasin domagał się rozliczenia siedemdziesięciu milionów złotych, które wydał na wybory, które się nie odbyły.
To sformułowanie wyszło ze środowiska zbliżonego do Konfederacji. Czy panowie tutaj są zgodni, że nie, po, nie powinny takie słowa padać, bo, bo, bo to jest woda na młyn propagandy Łukaszenki? Może Robert Winnicki najpierw.
Panie redaktorze, zaręczam panu, że pan redaktor Sommer jest dużo bardziej niezależny od środowiska Konfederacji niż pańska redakcja od Prawa i Sprawiedliwości.
O, to...
Natomiast
<laughs>
Polska dopominająca się o ustanowienie jakiejś kurateli międzynarodowej nad Białorusią, to jak karp dopominający się przyspieszenia terminu Wigilii. Wszystkie zasady, które zostaną zastosowane w odniesieniu do Białorusi, zostaną również zastosowane w odniesieniu do Polski.
Podatek cukrowy numer trzydzieści pięć na haniebnej liście podwyżek podatków i opłat w wykonaniu rządu PiS. Od największy, najbardziej opodatkowana gospodarka od dwudziestu lat. My zamiast się tym zajmować, zamiast o tym mówić, zamiast mówić o deficycie, o wzrastającej inflacji, zajmujemy się temat, tematyką L G B T, facetem, który uważa się za babę, który pobił człowieka na ulicy i uważa, że jest niesłusznie osadzony w więzieniu. To są problemy dzisiejszej Polski.
Przypomnijmy, że Szumowski, odchodząc z Ministerstwa Zdrowia, nie odszedł z polityki, bo pozostaje posłem na Sejm R P, tak? Pozostaje posłem. W związku z tym te, te wakacje w Hiszpanii, przed którymi sam przestrzegał, no są jakimś takim, no, no trochę z napluciem Polakom w twarz.
Wszyscy mówią nie jeździć.
Koniec już z tym pajacowaniem, koniec z tymi wygłupami, dość tych masek, dość tych, dość tych ograniczeń. To jest po prostu jedna z wielu chorób, które, które się roznoszą. Polacy przestali w to wierzyć. Było tyle zwodów, tyle zmian w tych regulacjach.
Ale noszą maski, boją się, boją się, noszą maski i...
Były wakacje, na które rząd wysłał obywateli za, za pięćset złotowy bon, na których nikt ich nie nosił, więc ludzie już w to nie uwierzą po raz kolejny.
Mhm.
Już to, to budzi tak duży sprzeciw społeczny, że chociażby z tego powodu trzeba naprawdę rozważyć natychmiastową rezygnację z tych ograniczeń.
Konfederacja, wolność i niepodległość.